Maślaki po drodze zaliczone. Wróciłem do kopalni po 2 tygodniach. Wygrzebałem wszystko, co tylko było na zewnątrz, wzdłuż i wszerz, więc poratowałem się tym oto narzędziem i warto było, ponieważ po kilku takich kopach zaliczyłem, uwaga, coś, czego jeszcze nie widziałem. Zapowiada się ciekawie. Mianowicie kwarce i co to jest? Nie mam pojęcia, czy to jest fragment amonita, czy jest to coś innego. I teraz tak, jak się dorwać do tego, zostawić czy pukać? No to jest pytanie, bo jeśli puknę, mogę zniszczyć obiekt i to jest właśnie zawsze ryzyko, które niekoniecznie zawsze się opłaca, ale jeśli się dopnie swego, wszystko pójdzie dobrze, to efekt może być bomba. Nie wiem, zastanowię się, przemyślę, wyczyszczę, zabiorę do domu i pokażę później, co z tego wyjdzie. Idę dalej. To jest fragment wierzchni, pokrywa, która zakrywała kwiatuszek. Tutaj znajduje się matrix z kwiatuszkiem, który odpadł przy pracach kosmetycznych.
I matrix. I kwarc. A mineralizacja kwarcem wiele wnosi, bo wygląda to rzeczywiście bomba i ma to swój efekt. Proszę spojrzeć. Dołożymy tak, jak być powinno. I taki komplecik. Wygrzebany z ziemi pod pajęcznem. Błękitny krzemień. Piękne czerwono-pomarańczowe wstęgi wapienne. Dendryty. Pozdrawiam.